Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na kanale Synergie Polska. Synergie Polska to wydawnictwo ezoteryczne, które wydaje produkty karty Tarota, wyrocznie karty anielskie, książki w języku polskim. Synergie Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. Synergie Polska to magia, filozofia wschodu, ezoteryka szeroko rozumiana. Gdy poszukujecie właśnie produktów w języku polskim, właśnie kart Tarota i wcześniej wymienionych przeze mnie wyroczni kart anielskich, to właśnie to jest to miejsce. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną prezentacją. Jest to prezentacja Wielkiej Księgi Crowley'a. Książka wielowymiarowa, która przeprowadzi Was przez proces znaczeń właśnie tarota Thota. To będzie osobna prezentacja tejże talii, zatem wyczekujcie. A w każdym razie dzisiaj skupimy się na Wielkiej Księdze Tarota Crowley'a. Zanim przejdę do ów prezentacji, zerknijcie bardzo proszę na stronę Synergii Polska, zakładka zapowiedzi. Tam macie informacje o nowościach, które są w planach wydawniczych w najbliższym czasie. Możecie się też tam również zapisać na te nowości, że będziecie wiedzieli jako pierwsi, że produkt pojawił się na sklepie. Co jeszcze ważnego, gdy zalogujecie się na sklepie i założycie konto, z automatu dostajecie 5% zniżki na wszystko. I dostajecie również na maila informacje, gdy pojawiają się właśnie dla tych, którzy się zapisali, informacje o dodatkowych zniżkach. Zatem myślę, że warto. Zaglądajcie również do nas na Instagram, zaglądajcie także na Facebook i TikToka. Tam są różnego rodzaju form prognoz, które pokazują, jak karty wyglądają, ale również jak wygląda praca z nimi. Zatem macie prognozę, ale też i widzicie, jak karty są realizowane w trakcie ich pracy. A zatem, moi drodzy, przechodzimy. Mamy tutaj wielką księgę właśnie Crowley'a. Prezentuje się w ten oto sposób. I teraz tak, co mamy w tej księdze? W tej księdze, moi drodzy, jak używać tej książki? Najłatwiejszym sposobem będzie odniesienie się do rozdziału 7, metodologia w celu odnalezienia symboli życia oraz bieżącego symbolu i cyklu rozwoju. W rozdziale trzecim znajduje się szczegółowy opis arkanów wielkich, które są Twoimi symbolami życia. I do tego też będę zmierzać, aby Wam to pokazać.
I tutaj zobaczcie. Metodologia profilu tarota. To jest właśnie ten punkt w tej książce, który chciałabym zwrócić Waszą uwagę. Ja już tutaj z tym profilem nieco pracowałam i też zwróciłam uwagę na to, że możemy siebie zdefiniować, czy też odczytać przez właśnie kartę tarota właśnie w ten sposób. I tu macie na przykład Twój profil tarota, metodologia profilu tarota i tutaj możecie obliczyć. Jak widzicie, ja już tutaj powolutku pewne rzeczy ponownie liczę, bo to nie jest mój pierwszy kontakt z tęże książką. Macie też opis arkanów wielkich właśnie tutaj. Macie osobowość, kreatywność i z pozycji duszy. I macie też ogólne cechy opisane, tak zwane znaczenia w skrócie. To na początek tak naprawdę książka podpowiada nam, jak pracować z ów książką. Mamy tutaj też wstęp, tarot jako księga mądrości, Wielka Arkana, 22 uniwersalne zasady prawa, nauki i archetypy. I tutaj macie opisane, i tutaj macie symbole dworskie, tabela kart dworskich, mała arkana, symboliczne przedstawienie szans życiowych i wyzwań, przegląd 9 archetypowych konstelacji w tarocie, metodologia to jest to, o czym właśnie mówiliśmy, czyli jak używać tej książki. Mamy tutaj wstęp i we wstępie informacje tutaj, które polecam nie pomijać wstępów, słów wstępów właśnie w książce, bo też dowiadujemy się o takich smaczkach, które normalnie byśmy tego nie wyłapali. Rozdział drugi. Tarot jako księga mądrości i mapa świadomości. I macie tutaj historię tarota opisaną. Macie tarot jako księga mądrości i mapa świadomości. Macie tutaj tarot i z perspektywy psychologicznej, mitycznej i międzykulturowej. Rozdział drugi, Wielkie Arkana. I macie tutaj wstęp. Ponownie polecam nie pomijać. Głupiec. I zobaczcie, nie lękaj się, to co nierzeczywiste nigdy się nie zdarzyło i nie zdarzy. To co rzeczywiste zawsze było i nie zdoła tego nic zniweczyć. Zasada odwagi, tutaj mamy kartę. Brak lęku, ekstaza i ekstremalne doznania. I tu jest opis właśnie karty głupca. I zobaczcie, głupiec jako symbol życia, czyli to, co też mieliśmy tutaj w metodologii, tak? To, co pokazywałam na początku. Głupiec jako wizualna afirmacja i symbol do refleksji. Głupiec jako symbol afirmacji i wizualizacji. Zatem, jeżeli chcielibyśmy afirmować z kartą głupca, jestem żyjącym skarbem, głęboko szanuję i cenię nieograniczone źródło odwagi, które jest we mnie. Szanuję swą prawdziwą naturę. Nie ma powodów do lęków. Głupiec jako zewnętrzne lustro. Inne aspekty symboliki głupca. Dary i wyzwania dla osób, których symbolem osobowości jest Głupiec. I tutaj też macie te właśnie informacje i każda z kart właśnie w ten sposób jest tutaj opisana. Czyli mamy rozłożone na czynniki, nazwijmy to pierwsze, każdą właśnie tę kartę. Co ciekawe, właśnie jest też opis, ten Twój profil tarota, metodologia profilu tarota, czyli mamy tutaj też informacje, wskazówki, jak to interpretować. Zatem mamy wszystko w jednej księdze. Jeżeli chodzi o kwestię arkan mniejszych, jak one są zarysowane. Mamy tutaj książę buław i mamy tak mistrzostwo zatchnionej kreatywności, zakres interpretacji księcia buław. I macie tutaj książę buław może również symbolizować młodszego mężczyznę w Twoim życiu, Twojego rówieśnika, osobę o rok, 2 lata młodszą lub znacznie młodszą, która inspiruje Cię do wyboru nowych kierunków w Twoim twórczym wyrazie. I tak też są właśnie tu opisane. Zobaczcie, typy mistrzostwa fizycznego, rycerz dysków i macie tutaj opisane również karty dworskie, również arkana mniejsze są. Macie tu słowa też kluczowe, ale o tym będę mówić przy interpretacji właśnie ów kart. I teraz tak, książka będzie do kupienia sama w sobie, gdybyście chcieli zapoznać się właśnie z jej treścią, a także osobno będą do kupienia karty, a karty Wam pokażę w innym filmiku. Zatem mamy tutaj opis bardzo szeroki kart arkan wielkich, mniejszych, metodologia profilu tarota. Mamy tutaj wszystko fajnie w tabelach rozłożone, to tak zwana ściągawka. Wykres piramidy ścieżki życia, który też jest tutaj wszystko opisane. Symbole rocznego i rozwoju, cykle rozwoju, tak? I tutaj też macie symbole rozwoju, zasady odnajdowania Twojego obecnego symbolu rozwoju i cyklu. W celu odnalezienia symbolu rozwoju na ten rok, jak przedstawiono to w tarocie, należy dodać, i tu macie informacje, wskazówki, co zrobić, żeby ów informację znaleźć, tak? I rok rozwoju i cykle rozwoju. Macie to też przedstawione. Karty rozwoju. Możecie też tutaj notatki sobie wpisać. Wszystko stanie się bardziej logiczne, gdy już będziecie posiadać ów książkę. No i mamy tutaj cykl rozwoju. Sposoby pracy z tarotem. Mamy wstęp. Ścieżka równowagi. Istnieje miejsce poza dobrem i złem, tam właśnie się spotkamy. I rozdanie zaprojektowane, i tu macie napisane przez kogo. Rozdanie dzienne.
Rozdanie dzienne, zapis rozdania dziennego, zatem to, co tutaj jest. Karta dzienna, możecie sobie pisać notatki, doświadczenie To jest to, co też wielokrotnie Wam powtarzam, żeby pracować z kartami dnia i to, co Wam pokazały, tak? A zatem kiedy, jaka karta i doświadczenie, czyli najważniejsze wydarzenia i to, co się wydarzyło, będziecie widzieli. Czyli tak, ja polecam pracę, data, symbolika i na koniec dnia, co się wydarzyło, żebyście widzieli, co karta Wam chciała pokazać, tak? Jak ona się Wam chce pokazać. Rozdanie pełna osoba, rozdanie celtyckiego krzyża. I tutaj macie sposób tasowania, ogólne wytyczne dotyczące interpretacji. Rozdanie również tutaj macie właśnie opisane. Streszczenie rozdania. Zatem tutaj jesteście prowadzeni dosłownie za rękę. Macie tutaj też załączniki, słownik. Poniższy słownik symboli zawiera w szczególności znaki zodiaku wraz z opisami, znaczeniami, znaczenie planet oraz z krótkimi opisami oraz opisy i znaczenia kolorów oraz z uniwersalnymi znaczeniami przypisywanymi kolorom. Zatem macie tutaj koziorożca, pannę, byk, strefę czasu oczywiście, znaki wody, bo tu macie znaki ziemi, znaki ognia, zatem to też macie fajnie też podzielone. Tu mamy wszelkiego rodzaju planety, tutaj kolory są też opisane. Załącznik B, streszczenie wielkich arkan, zatem tutaj macie też opis wielkich arkan w tak zwanym, ja to mówię, telegraficznym skrócie. A macie też tutaj, zobaczcie, streszczenie małych arkanów i załącznik C, historia kart. Zatem tak się prezentuje ów Wielka Księga. Dla kogo ta księga może być pomocna? Dla tych, którzy szukają rozwiązań, co w sobie noszą właśnie poprzez profil właśnie i metodologię profilu Tarota. Jeżeli chcieliby tutaj poszerzyć swoją wiedzę, jeżeli chodzi o kwestię systemu Thota, być może posiadacie tę talię, bądź też w jakiś tam sposób zastanawiacie się, żeby sobie zrobić zestaw, a to jak najbardziej. A zatem dajcie bardzo proszę znać, jak Wam się ta księga podoba, czy zainteresowały Was pozycje, które tutaj możemy znaleźć. Czasem jest tak, że mamy takie, nazwijmy to, opisy, rozwiązania pod ręką, natomiast gdy nie widzimy zawartości, to też nie dostrzegamy tejże opcji.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, proszę o łapkę w górę. Oczywiście mile widziany na dole Wasz komentarz i oczywiście pozostańcie z nami w kontakcie, subskrybujcie i będziecie też otrzymywać wiadomości na temat nowych pojawiających się filmów. A zatem ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia. Następny filmik, który będę chciała dla Was nagrać, to jest właśnie prezentacja talii Tarot Thota. Jeżeli Was by zainteresowało, jak co jest w środku, to na stronie Synergii w zapowiedziach, czy też pod produktem, bo w zależności kiedy oglądacie ten film, jest filmik z tak zwanym unboxingiem, czyli otwieramy pudełko, pokazujemy w tak zwanej minutówce, żebyście zobaczyli, jak to, o, tak nazwijmy to, na prędko wygląda. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.